Złoto jest wydobywane i rafinowane na całym świecie. Oprócz europejskich mennic, największe firmy mają swoje siedziby w Australii, RPA czy Stanach Zjednoczonych. W XXI wieku do tego grona dołączają m.in. Zjednoczone Emiraty Arabskie, w tym przede wszystkim Dubaj. Dubaj to nowa stolica złota. Powstało tam DMCC, zrzeszenie firm handlujących złotem. Obowiązuje tam także standard Good Delivery, który jest uznawany globalnie. W Dubaju biuro otworzyła również Światowa Rada Złota, dostrzegając, że Emirat jest jednym ze światowych centrów handlu kruszcem. Już dziś Dubaj dorównuje bowiem Londynowi pod względem skali obrotu złotem. W ostatnich dekadach w Dubaju powstawały także mennice, które rafinują złoto wedle najwyższych światowych standardów. Jedną z nich jest Emirates Minting, której złote sztabki od niedawna są dostępne również na polskim rynku. To nowoczesna rafineria i mennica złota, która działa od 2012 roku i jest już rozpoznawalna na całym świecie. Jej zakład może przerabiać nawet 1000 kg metali szlachetnych dziennie. Co ciekawe, mennica zasłynęła wybiciem największej na świecie sztabki złota o masie aż 300 kg i 12 setnych, za co otrzymała oficjalny certyfikat Guinnessa. Produkty Emirates Minting są próby 9999. Przebijają tym samym nawet wspomniany standard Good Delivery czy LBMA. Dubajskie złoto to wysoka precyzja wykonania i zgodność z zasadami odpowiedzialnego pochodzenia złota. Mennica wdrożyła bowiem rozbudowane systemy kontroli dostawców czy audytów. Co warto wiedzieć o sztabkach dubajskiej mennicy? Czas na małe Q&A. Dlaczego złoto z dubajskiej mennicy wkracza na polski rynek? Złoto z dynamicznie rozwijającego się złotego miasta oznacza bogatszy wybór modnych wzorów i jeszcze lepszą dostępność sztabek. To także okazja, by zdywersyfikować portfel produktami renomowanej mennicy o unikatowym wzornictwie. Awersy sztabek zdobią bowiem architektoniczne wizytówki Dubaju, Burj Khalifa czy Burj Al Arab. Czy złoto od Emirates Minting jest równie wartościowe co kruszec z europejskich czy amerykańskich mennic? Pod względem jakości i wartości sztabki Emirates Minting nie ustępują w niczym wyrobom renomowanych mennic z zachodu. Są uznawane i honorowane w skupach oraz na rynkach międzynarodowych. Kupując sztabki Emirates Minting, możemy mieć pewność, że otrzymujemy pełnowartościowy kruszec. Co ciekawe, złoto pochodzące z Dubaju trafiało do Europy, a co za tym idzie również na polski rynek, już od lat. Dane wskazują, że Zjednoczone Emiraty Arabskie były jednym z największych źródeł importu złota do Szwajcarii, a to z kolei największy eksporter złota na świecie.
Jak zabezpieczone są sztabki Emirates Minting? Podobnie jak sztabki innych producentów, bezpośrednio po odlaniu trafiają one do certipaków. Każda sztabka posiada wybity unikalny numer seryjny oraz oznaczenie masy i próby na awersie, co potwierdza jej autentyczność. Opakowanie zabezpieczające z certyfikatem gwarantuje nienaruszalność i źródło pochodzenia wyrobu. Do zakupów Goldenmark dołączany jest także certyfikat potwierdzający autentyczność sztabki. Czy sztabki Emirates Minting można będzie odsprzedać, podobnie jak produkty europejskich mennic? Oczywiście. Sztabki Emirates Minting dostępne w Goldenmark, na które firma ma wyłączność w Polsce i zakupione wraz z certyfikatem Goldenmark, są traktowane analogicznie do sztabek innych producentów. Standardowo na cenę może mieć wpływ stan zachowania produktu określony podczas procesu skupowego. Sztabki Emirates Minting są dostępne w wielu wariantach wagowych, od 1 grama do uncji, na goldenmark.com i w sieci 24 salonów Goldenmark w całej Polsce. To ciekawy pomysł dla tych, którzy chcą rozpocząć swoją przygodę ze złotem inwestycyjnym lub szukają urozmaicenia dla swojej kolekcji.